Siemandero, witajcie w kolejnym odcinku Forza Horizon 5. I znów forma podcastu. Ja wiem, że wam się nie chce tego oglądać, ale widzę po wyświetleniach, że jednak jest stałe grono, które tutaj poświęca czas na to, aby obejrzeć moje wypociny, które zapierdzielam, <laughs> wypierdzielam praktycznie z siebie przez usta na mikrofon i bardzo doceniam to, że poświęcacie na to swój cenny czas i zdarzy się też, że ktoś napisze komentarz i apeluję tutaj, postarajcie się, jeżeli ktoś to ogląda, zostawcie coś po sobie, jakąś opinię, jakiś komentarz, nie wiem, jakieś swoje zdanie na ten temat. Ja uwielbiam czytać te komentarze i tak jak pod ostatnim odcinkiem się pojawiło kilka komentarzy, jak rozwodziłem się nad tym, jakie miałem najgorsze przypadki za kierownicą, najgorsze przygody, których po prostu nie życzyłbym nikomu, to miło się jednak czyta wasze komentarze, no bo to daje takiego podwójnego kopniaka, że jednak te słowa, które wypluwam przed mikrofon, nie są puste te zdania i nie idą tylko tak off ether, a jednak okazuje się, że ta społeczność odpowiada. No ale dobra, nie przedłużajmy. Zaczniemy od tematu tego odcinka, jakim są filmy z samochodami. I od razu zaznaczam, że lista jest mocno niechronologiczna. Zacznę po prostu od tego, co mi przyszło do głowy. Wypisałem sobie na karteczkę filmy i postaram się za bardzo nie rozwodzić nad pojedynczym tytułem. A i oczywiście czekam na to, aby ktoś mnie poprawił, bo ja nie jestem alfą i omegą, ja nie jestem Wikipedią. Walę to, co pamiętam ze swojej głowy i wyrażam na ten temat swoją opinię. O Jezu, ale dym. No, bohaterem jak na razie jest tutaj Mercedes C63 AMG, czyli jedno z moich marzeń, o którym już wspominałem kiedyś w podcaście o moich ulubionych modelach samochodów. Za sam dźwięk kocham ten samochód. I tak, jest to Niemiec. Dobra, zaczynamy. Szybcy i wściekli. Na pewno każdy na świecie kojarzy tę serię o nazwie Szybcy i Wściekli. Znaną głównie właśnie z samochodów, przepełnionych akcją, niesamowitym tempem, różnymi wybuchami, efektami specjalnymi, a im dalej brniemy, tym coraz bardziej mamy wrażenie, że scenarzyści chyba łykają niezłe pigułki i tutaj zaczynają wciskać niezłe bajki, bo to, co tam się od Janie Pawla, to czasami, no wiecie, no po prostu jest nierealne, no ale chyba nie o to chodzi, aby filmy były realne. Filmy mają dać nam rozrywkę i odmurzyć nas.
Chociaż czasami gdzie jest ta wyczuwalna granica pomiędzy rzeczywistością, a pomiędzy zwykłym kiczem? Dobra, nieważne, po prostu. Seria filmów znana głównie dzięki Paulowi, świętej pamięci Paulowi Walkerowi, Vinowi Dieselowi. Później pojawiały się takie tuzy jak Jason Statham, Dwayne Johnson, nawet Kurt Russell gdzieś się tam zawinął, Michelle Rodriguez, która była od samego początku. No i gdzieś tam jeszcze byli bohaterowie, którzy uzupełniali daną część. No wiadomo, pierwsze dwie części skupiają się stricte na wyścigach, na samochodach, przez co po prostu kupiło mnie to. Bo później chyba Need for Speed Underground mocno czerpał też i pierwsza i druga część mocno czerpała z obydwu części, bo tam pojawiło się mnóstwo motywów, jak ten wyścig na 1/4 mili, z przeskokiem nad pociągiem, z przeskokiem nad otwarty, w drugiej części, w pierwszym wyścigu, z przeskokiem nad otwartą śluzą, nad tym mostem opuszczanym, nad rzeką. No i wiecie, i samą tę serię kochałem po prostu za to, że pojawiały się samochody Toyota Supra, Dodge Charger i gdzieś tam jeszcze multum innych, jak choćby Lancer Evo chyba 8 w drugiej części, czy Skyline GTR 34, który jest po prostu też jedną z takich moich miłości, marzeń niespełnionych, gdzieś tam odłożonych na półkę. Pamiętajcie, odkładajcie nie marzenia, tylko na marzenia. No i wiadomo, że im dalej brnęliśmy, tym coraz bardziej ten film zamieniał się w bajkę, samochody były odstawiane na drugi plan, no ale to cóż, no taki był zamysł, jedyne co, no to musimy na to przystać, a dodatkowo śmierć... Spierdzielaj. A dodatkowo śmierć Paula Walkera mocno wstrząsnęła chyba całym fandomem Szybkich i Wściekłych, przez co też musieli zmienić twórcy plany w scenariuszu na najbliższe części. Z takich części, które mi jeszcze utkwiły w pamięci, to jest z pewnością Tokyo Drift, gdzie jak pierwszy raz to zobaczyłem, to naprawdę kupił mnie ten klimat i podoba mi się to, że Tokyo Drift rzucił jakby nowe spojrzenie na inną jazdę, mianowicie jazdę bokiem na drift, że gdzieś tam w kolebce japońskiej kultury i motoryzacji ten drift był mocno zachowany, a na pozostałe zakątki świata został on jakby przedstawiony, przez co też wytworzyła się jakby kultura driftu, drifterów i tworzenia samochodów nie tylko na 1/4 mili czy do wyścigów takich zwykłych po torze, ale też do jak najbardziej efektywnego pokonywania zakrętów. No i już pomijam fakt, że ten film jakoś nie jest super ultra przepiękny, bo tam te efekty mocno było widać, że się rzucają w oczy. No ale pojawia się też postać Hana, granego przez Sung Kanga, którego sobie pewnie część widzów zaskarbiła w serduszkach.
Pomijam też fakt, że tam do Mustanga wsadzono chyba silnik SRB20D Sylwii S15, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę. No dobra, i to by było tyle. Jeszcze jedną z moich ulubionych części jest Szybcy i Wściekli 5, gdzie naprawdę, ale to naprawdę cenię sobie mocno ten film, bo w 2011 roku, jak on wychodził, to wszystko było idealne. I akcja, i to napięcie, i gdzieś tam ci bohaterowie, i przede wszystkim ta scena kradzieży dwóch Chargerów z banku chyba jakiegoś narodowego, całego sejfu na tych linkach, no przecież to było mega efektowne. No i jeszcze siódma część, ale to wiadomo, że jest jakoś takim jakimś hołdem złożonym ku czci Paula Walkera. Bardzo smutny zresztą film, bo prawie byłem na tym w kinie i prawie się popłakałem, ale jednak gdzieś tam ta twardość męska zwyciężyła. Kolejne, co mi przychodzi do głowy, to Transporter i już zaznaczam, że Transportera pamiętam tak jakby przez mgłę, ponieważ no, oglądałem to chyba w gimnazjum i obejrzałem te trzy części. Wiadomo, najbardziej podoba mi się ta pierwsza, bo jednak znowu im dalszy numerek, tym chyba mamy wrażenie, że twórcy starali się stawiać znowu na jak najbardziej efektowne i widowiskowe wyczyny kaskaderskie, które po prostu gdzieś tam zakrawają znowu o, no nie wiem, o jakieś takie bajki i opowieści z Narni, bo chyba w drugiej części była scena, gdzie Audi A8, o ile się nie mylę, Frank Martin, bo chyba tak się nazywał główny bohater, grany przez Jasona Stathama, przepierdziela się chyba z budynku na budynek. No kurde, jest to w ogóle <laughs> możliwe? Z praw fizyki? Pewnie tak, ale to jest szansa 1 na milion. No i w pierwszej części BMW 735i. Przypominam sobie, tak? To chyba była beta 7, no i tak, i ona też była bardzo, ale to bardzo fajna. No a ja i tak jak wspomniałem, pierwsza część to jest jednak to, czego oczekiwaliśmy. Później, wiem, taki przeskok jest Baby Driver. Bardzo prosty film i jakże wciągający, a scena podczas napadu tej ucieczki, gdzie nasz lekko przygłuchawy chyba główny bohater jedzie Subaru Imprezą WRX STI i to w jak naturalny sposób jest to nagrane, przez co wydaje się to bardzo realne, a nie takie przekolorowane jak w poprzednich filmach, które wspomniałem, czyni ten film jednocześnie takim świetnym w odbiorze, bo nie jest przesadzony. No i bardzo prosta fabuła.
Naprawdę warto obejrzeć. Kolejny to Duel, pojedynek na szosie. Ten film też pamiętam tak bardzo, ale to bardzo słabo, ponieważ ja go chyba oglądałem, był w partach rzucony na YouTubie i wiem, pamiętam tyle, że był gościu, który uciekał przed morderczym kierowcą ciężarówki, ale jedno trzeba przyznać, ten film naprawdę budował napięcie w iście hitchcockowskim stylu, bo widz nie do końca wiedział, czego się spodziewać na ekranie i samo przerażenie głównego bohatera, który mierzy się z 18-kołowcem, jest takie wow, naprawdę polecam, warto zobaczyć, bo jest to też klasyk kina z lat 70. Uwaga, tutaj taki też kolejny tytuł, ale to już w ogóle naprawdę, pamiętam, że był kiedyś na Polsacie, chyba nazywał się Bandzior i nie wiem czemu, ale gdzieś sobie wkleiłem w głowę Bruce'a Willisa. Był tam jakiś taki samochód kształtem przypominający Pontiaca Trans Ama albo jakąś Corvettę i pamiętam tyle chyba, że ten samochód został utopiony w kadzi z, nie wiem, jakimś płynnym metalem i został rozpuszczony. Nie, jeśli ktoś pamięta, proszę napiszcie w komentarzu, bo z chęcią bym chciał poznać. Szukałem coś na ten temat, ale zgubiłem się. No tutaj niewiele muszę wspominać, dodawać. Mistrz kierownicy ucieka. Typowy polsatowski film na wieczór. Klasyk z lat 70. Burt Reynolds odgrywał rolę Bandziora. O, tak, <laughs> nawiązanie do poprzedniego tytułu. Odgrywał rolę Bandziora i jak tutaj się okazuje, ten film to była bardzo przyjemna komedia, też takie lata 70., przełom zresztą lat 80. I o ile się nie mylę, tam chyba taka trylogia była. I w trzeciej części chyba już Burt Reynolds gra taką symboliczną postać. I mnóstwo takich wątków komediowych tam było. Dużo takich prostych scen kaskaderskich. Znowu kapitalny Pontiac Trans Am, który również mi się podobał poprzez swój kształt, swoje jakby malowanie. No wiecie, no ten film jest takim jakby czymś luźnym na takie popołudnie, albo sobotni wieczorny seans, albo takie niedzielne popołudnie. Wiecie, to jak w 2000 chyba, nie wiem, trzecim roku byliście dzieciakiem z lat 90., czy tam w moim wieku, ja rocznik 93 w końcu, i oglądało się Polsat o 12 i właśnie puszczano ten film, czy tam o 10 zaraz po bajkach, więc z tym mi się to kojarzy. Pamiętam, jeszcze było mnóstwo tam śmiesznych takich scen z innymi pojazdami, z policją i generalnie chyba sobie muszę to odświeżyć.
Teraz taki przeskok na bajkę auta. Cała trylogia ma w sobie coś takiego. W ogóle ja ceniłem sobie już w 2006 chyba albo 2007 roku tę bajkę, że ona pokazuje coś nowego. Nie tylko, wiecie, jakieś disneyowskie księżniczki, jakieś wątki romantyczne, miłosne, jakieś gówna powciskane, powymyślane, wiecie, postacie. I kurde, faktycznie jest tu fikcja. Tylko że te postacie są zawarte, ta personifikacja w postaci tych samochodów z ogromnymi oczami. Ja chyba wtedy kończyłem podstawówkę, szedłem do gimnazjum, ale wiecie co? Chuj z tym! Jeżeli coś wygląda fajnie i wciąga jednocześnie, to naprawdę nawet i dorośli znajdą w sobie w tym tytule to coś, czego nie wiem, chyba nie mieliśmy jako dzieciaki. To było po prostu niesamowite móc obejrzeć, nie wiem, czy to jest Disney, czy Pixar, chyba może Pixar przed połączeniem z Disneyem. To było fantastyczne móc obejrzeć samochody w roli głównej i oczywiście są tam modele pojazdów w oparciu o te realne modele, ale nie jest to dosłownie powiedziane. I każda część ma w sobie ten taki urok, klimat i wiadomo, że im dalej, tym chyba nawet poważniej się robi. Tutaj znowu odskakujemy od animacji. Ja tutaj wspomnę o takim serialu jak Viper. I ten Viper był chyba produkcji amerykańskiej, jak to wiadomo. I traktuje on o Viperze, który zmieniał się w jakąś taką machinę bojową do ścigania przestępców. Wiecie, jak były pościgi tam, gdzie zwykły radiowóz nie mógł, czy wersja zwykła Vipera. I to był chyba, o ile się nie mylę, pierwszy Viper. Ten model z 90. Oj, nie wiem, nie będę kłamał, nie umiem sobie przypomnieć, ale ten pierwszy stricte taki czerwony model Vipera jeszcze chyba to był Targa, bo miał tą taką wnękę ściąganą w dachu. No i trzeba przyznać, że naprawdę jak na tamte czasy, no wiadomo, teraz te CGI jest takie kiczowate, w sensie te efekty specjalne, ale ja się wtedy tak jarałem, jak tylko czekałem na moment, aż ten czerwony Viper zmieni się w prawdziwą machinę bojową ścigającą przestępców, która strzela tam różnymi jakimiś pociskami elektromagnetycznymi, jakimiś tam nadajnikami. No i w sumie tyle z tego pamiętam, że on chyba jeszcze na TVP1 był jakoś w niedzielę wieczorem. Nie pamiętam nawet o której godzinie. No i nie będę tutaj ściemniał, że też gdzieś tam mi się po prostu to przypomniało, jak sobie wpadłem na pomysł tego podcasta. Przeskakujemy dalej, kolejny serial i trzecia generacja Pontiaca Trans Am.
Knight Rider, David Hasselhoff. Coś niesamowitego móc było... A zresztą może sobie zmienię, bo może będę miał takiego Pontiaca Transama. Ha, mam Firebirda Transama GTA. No, Knight Rider, o czym on był? O super inteligentnym samochodzie, który miał taką czerwoną lampkę. Tak, to jest chyba nawet ten. To jest chyba ten, tak. I on tutaj między światłami miał taką czerwoną jakby diodę, która się poruszała od prawej do lewej strony i ten samochód mówił, był inteligentny i również się zmieniał w super maszynę, kiedy trzeba. Przeskakiwał z budynku na budynek. I wtedy ta taka fikcja była o tyle akceptowalna, no bo chyba nie obchodził nas realizm. My żądaliśmy czegoś takiego właśnie jak przeskakiwanie, jak przejeżdżanie na dwóch kołach. Nawet była gra taka Knight Rider i pierwsza i druga część. Wielu narzekało, że ona była mocno niegrywalna, ale nie wiem, ja jakoś miło ją wspominam i cieszę się z tego, że ojciec mógł mi kupić te dwie części spakowane w jedną gazetę i grałem w to i się bardzo cieszę z tego. Czasami jeszcze on się zamienia w taki Pursuit Mode. Kurde, zawsze to słowo mi przychodzi ciężko na język, jeśli chodzi o język angielski i wymowę. Pursuit Mode chyba, albo jakoś tak, albo Chase Mode. I wtedy on zamieniał się w taki, wiecie, wychodziły z niego spoilery, on się rozszerzał dodatkowo i zapierdzielał chyba nawet 200 mil na godzinę, co było niesamowite na tamte czasy. Ale bardzo miło to wspominam, kilka odcinków, albo jak nie kilkanaście obejrzałem, też gdzieś leciało, ale nie pamiętam gdzie dokładnie. Chyba na TVP. I w różnych godzinach. Ale bardzo się jarałem tym. Nawet chciałem mieć taki samochód, który mówi, a już w ogóle ten kształt, no spójrzcie, jak można nie kochać tego samochodu. Później trochę jakby odskocznia znowu, bo to jest taki film znów polsatowski, chyba z lat końca 70., Cannonball Run, i pamiętam, że to była też taka komedia i chodziło o to, żeby wielki wyścig Gumball przez Amerykę i wszyscy jacyś tacy ludzie, którzy mieli fajne fury amerykańskie, czy tam z różnych, wiecie, ze swoich świadków, z zakątków Ameryki, postanowili wziąć udział w wyścigu, w którym toczyła się nagroda o jakąś tam chyba wielką kwotę milionów dolarów, o ile się nie mylę, ale również to pamiętam tak, wiecie, jak przez mgłę. Wiem, że to była też luźna komedia i też występował tam Burt Reynolds, tylko w jakim stopniu, w jakiej roli, nie wiem dokładnie. Przeskakujemy znów troszkę tak mocno niechronologicznie, ale Initial D. Initial D oglądałem w 2019 roku wraz ze swoją narzeczoną. Jak na te 5 serii, to muszę powiedzieć jedno. 5 czy 6? Nie oglądałem filmów kinowych w każdym razie zremasterowanych. Pozostałem wierny oryginałowi. Co zaskarbiło sobie moje serce to show, to anime?
Przede wszystkim Hachiroku, czyli AE86, postać skromnego Takumiego Fujiwary i świetnego ojca Bunty, ale także dobrze napisanych postaci, braci, jak oni mieli? Keisuke i Ryosuke, a nie pamiętam, jak mieli na nazwisko, no trudno. Tych znajomych, Ken był Kenji, był ten taki ziomek, co przez przypadek kupił AE85, bo myślał, że jest AE86. Muzyka, samochody, drifting, świetne emocje, no wszystko tu się składa w taką jakby całość i nawet wiecie co, te efekty, ta animacja tak mocno nie odstrasza, pomimo tego, że jakby to anime było tworzone od roku 90, chyba nawet 9 i widać różnicę w kreskach. No, co do kreski trzeba się mocno przyzwyczaić, bo ona się znacząco różni w kolejnych sezonach, ale ta animacja potem staje się taka jakby smuklejsza i mocno nie odskakuje na przykład animacja pojazdu od tła, więc przyjemnie się to ogląda. No i przede wszystkim Eurobeat, który gdzieś tam w tle sobie przygrywa. Ja znam, przesłuchałem praktycznie wszystkich możliwych kawałków z tego anime i no jeżeli byłaby okazja, to bym obejrzał jeszcze raz. Zresztą mój kumpel, który był w podcaście o Dlaczego JDM, Arek, z którym żeśmy rozmawiali, to chyba przegwałci to anime na wszelkie możliwe sposoby i pewnie nie jeden raz będzie oglądał je. No i przede wszystkim też te samochody, te modele, ta Japonia, że gdzieś tam się pojawiają, ten GTR 32, później gdzieś Lan Evo 3, 3, 4, Honda S2000, Honda NSX, wszelkiej maści Toyoty, Altezza, Suzuki Cappuccino, bo właśnie o tym samochodzie się dowiedziałem między innymi dzięki temu anime. No i warto, naprawdę warto. Uwaga, kolejne jakby anime, ale tym razem z VHS-u i oglądałem to w wersji amerykańskiej. Chyba z lat 70. Oryginał nazywa się Grand Prix no Taka, a ja na VHS-ie jeszcze pamiętam, miałem to w nazwie Wielki Wyścig. No i to traktowało o gostku, który miał marzenie, aby ścigać się i konstruował tam swoje jakby pojazdy. Wziął udział w pierwszym wyścigu, niestety uległ poważnemu wypadkowi, na szczęście nic mu się nie stało. No i później on brał udział w różnych rajdach. Pamiętam, że był rajd Monte Carlo, był rajd chyba na pustyni jakiś, w którym przegrał niestety. No i on tam próbował, eksperymentował, uczył się. Kreska może jest bardzo, ale to bardzo stara, mocno się zestarzała ta animacja. Natomiast ile tam wiedzy ciekawej idzie zaimplementować i wynieść z tego anime, to naprawdę warto obejrzeć. Bo jest tam o technice jazdy, z tego co pamiętam, jest tam trochę o technologii.
No i samochody, chyba pojazdy nie są... Kurwa, trzaskałeś mi lampę, ty gnoju z Wranglera. I tam niestety pojazdy nie są seryjne, nie są licencjonowane. Pamiętam, była taka chyba nazwa Astro Hawk i ja szukałem tego i koniec końców znalazłem to i to było coś na wzór jakiegoś, nie wiem, Ferrari pomieszanego z jakimś innym gównem, którego w ogóle nie rozumiem. W każdym razie gdzieś po internecie krążyło na jakiejś takiej stronie z... Ła, na jakiejś takiej stronie z animacjami to anime chyba w postaci 30 paru odcinków, a może i nawet więcej. I bardzo, ale to bardzo bym chciał sobie to obejrzeć i odświeżyć. Dobra, zamykamy wątek Grand Prix Notaka i akurat tematycznie się wstrzeliłem, bo tutaj pojawia się film Drive. Drive jest bardzo mocno specyficznym filmem, ale dlaczego? Może dlatego, że soundtrack jest zajebisty, jest klimatyczny i chyba on jakby wyznaczył taki nowy trend robienia muzyki elektronicznej w gatunku synthwave, vaporwave, czy vaporwave, nie pamiętam jak to się mówi. I wszystkich takich przypominających lata 80. No soundtrack dla mnie jest genialny. Sam chyba Kavinsky Nightcall to wałkowałem w swoim Matizie to nie jeden raz. I potrafiłem wyjść od rodziców, bo jeszcze wtedy z rodzicami mieszkałem, wyjść od rodziców, przejść się i no wsiąść w samochód, pojechać, włączyć to, a jeszcze wtedy miałem radio na kasety magnetofonowe, to miałem taką przejściówkę, że kaseta magnetofonowa była zapętlona, kręciła się w miejscu, z niej wystawał kabel z jackiem i podpinałem do telefonu i tam miałem właśnie ten kawałek i wieczorami po prostu chłonąłem klimat, jaki się wytwarzał. I tam był Mustang, drodzy Państwo, Mustang, Ryan Gosling, tam chyba jeszcze Bryan Cranston grał, o ile się nie mylę, Ron Perlman, proszę mi poprawić, jeśli popełniam błędy w obsadzie. Film był mocno specyficzny, był dziwny i wielu się osobom nie podobało, natomiast ja po prostu, jako że lubiłem samochody i lubiłem ten taki na swój sposób dziwny klimat, no nie wiem jakby to powiedzieć, Ryan Gosling zagrał jak Ryan Gosling, niemowę, który po prostu robi za kierowcę i coś w stylu Baby Drivera, czyli potrzebujesz mnie, wynajmij mnie do napadu, okej, to cię przewiozę tam a nazad. No i tutaj właśnie wywiązała się jakaś większa intryga, no ale żeby nie zdradzać filmu, po prostu powiem, że jeżeli ktoś lubi coś nietypowego, to warto, ale to naprawdę warto. Kolejny film i kolejny Mustang, Eleanor Shelby GT500? A, mogę się nie mylić. Jest to nic innego jak Ford Mustang i tam 60 sekund traktuję o filmie, traktuję o fabule tyle, że jest grupa ludzi, którzy muszą chyba, poprawcie mnie naprawdę, którzy muszą ukraść w jakimś tam wyznaczonym czasie do importu samochody i jest właśnie jeden taki cel, który główny bohater grany przez Nicolasa Cage'a ma upatrzony i jest to taka miłość, która jest jakby niespełniona. Jest to Eleanor Shelby. Eleanor dlatego, że on tak ją nazwał, Shelby GT500 Ford Mustang i to też na swój sposób jest legenda, bo widziałem wszędzie praktycznie tam, gdzie były mody związane z GTA 5 i tam, gdzie można było pojazdy popodmieniać, to właśnie był ten Ford i koniec, kropka. Film prosty, nie jest jakiś, wiecie, super wciągający czy jakiś tam skomplikowany, ale warto obejrzeć sobie na taki wieczór, jeżeli lubicie samochody i nie macie nic ciekawego do roboty, to naprawdę warto, bo jest przyjemny w odbiorze, przyjemny, luźny taki i no, dla maniaków motoryzacji jak najbardziej. Dobra, miśki, żeby was nie zanudzać, wiem, chcielibyście pewnie długi podcast, ale ja to podzielę może na dwie części. Tutaj opowiedziałem o jakby takiej pierwszej kolumnie z listy. Jest to część pierwsza, ponieważ nie chcę was specjalnie zanudzać takimi godzinnymi moimi pierdoletami. Zatem widzimy się w kolejnej części, która będzie już niebawem. I zachęcam was do tego, abyście dzielili się swoimi spostrzeżeniami, oczywiście poprawkami, bo we FNAFie to potraficie mnie poprawić, czy tam w innych jakichś grach zgrywać ekspertów, oczywiście cenię sobie to, ale proszę, tutaj również zachęcam do tego. A na razie się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym podcaście, w filmach z samochodami w roli głównej części drugiej. Na razie, elo.